Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was na kanale ithardware w kolejnym podsumowaniu tygodnia, kolejnym trochę spóźnionym, ale nie martwmy się, za to mam dla Was więcej newsów. Patrzcie, patrzcie, ile tutaj tego jest przygotowane. W opór. Więc lecimy z pierwszym tematem, a pierwszym tematem jest nowość w mapach Google, które teraz pozwolą nawigować ekonomicznie. Wcześniej było szybko, bez opłat, a teraz można to robić no, ekonomicznie, oszczędzając paliwo, czy tak dalej, tak dalej. Jeszcze teraz e, prawdopodobnie w przyszłości będą pojawiać się opcje dla samochodów elektrycznych, więc cóż, zawsze to lepiej mieć fajne, e, znaczy fajne, nie tyle co fajne, co więcej opcji niż mniej, tak? Możemy z nich korzystać albo nie, ale fajnie, że są. Drugim tematem to e, obniżki na ceny dysków S S D. Ponoć jakby producenci, czy też no, wszyscy dystrybutorzy e, pozbywają się zapasów, e, zgromadzili ich dużo i teraz ceny e, w ogóle flash, NAND, e, tych samych kostek lecą w dół. Oczywiście tam to nie są tylko kostki, e, tam są też moduły D RAM jako ta pamięć cache, ale generalnie no, główną ceną całego dysku to jest ta pamięć flash i ona spada w dół. W czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli w tym roku, no od trzydziestu do trzydziestu pięciu procent cena hurtowa spadnie, więc pewnie na dyskach bezpośrednio w sklepie tak pozytywnie się to nie odbije, ale na pewno w jakiś sposób pozytywnie już tak. A to jest samochód elektryczny od Huawei'a. Właściwie od AITO, czyli takiej spółki córki Huawei'a. No, ciekawa sprawa, Chińczycy bardzo mocno idą w elektryki, bardzo dużo ich produkują w opór. Większość z nich nawet w ogóle nie wylatuje za państwo środka, tylko tam zostaje i tam są sprzedawane, ponieważ na nie jest tam taki popyt. Ceny dwieście tysięcy za napęd na tył, dwieście dwadzieścia za napęd na wszystkie cztery koła i bardzo duża bateria, bo aż chyba tu było osiemdziesiąt kilowatogodzin. Tak, osiemdziesiąt kilowatogodzin, więc spora bateria. Mm, Jak z jakością wykonania, to nie wiem, natomiast w kwestii tego newsa najbardziej ciekawi mnie to, kiedy tak szerokim strumieniem zaczną spływać te wszystkie elektryki, które są w Chinach produkowane do Europy. Lian Li S P osiemset pięćdziesiąt, no jeden z kolejnych dysków na P C I Express pięć kropka zero. Generalnie takich newsów produktowych raczej nie podaję, ale akurat to, że pojawiają nam się kolejne dyski, kolejne właściwie kolejne zasilacze z P C I Express pięć kropka zero, to jest ciekawa informacja i za niedługo pewnie będzie wysyp testów takich zasilaczy. A w tamtym tygodniu to było najważniejsze technologiczne wydarzenie, bo czy się lubi, czy się nienawidzi Apple, fakt jest taki, że Apple w świecie technologii znaczy dużo. Może nie są najbardziej innowacyjni, e, bardziej z tej innowacyjności, którą kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu prezentowali, mm, Przeszli w coś, co jest moim zdaniem takim dopieszczaniem, e, tych technologii, które już są na rynku. I faktycznie, e, faktycznie no, oni robią rzeczy dobrze. Jeżeli chodzi o innowacyjność, no to robienie laptopów na A R M-ach to też może nie jest pierwszy laptop, który zaczął być robiony na A R M-ach. Chodzi mi tutaj o M jeden, ale, e, na pewno jest to pierwszy laptop, który został naprawdę dobrze na A R M-ach zrobiony. Czternastki iPhony zadebiutowały. Tutaj w opisie macie cały artykuł, e, gdzie możecie dokładnie przeczytać, co tutaj się podziało. Moim zdaniem najważniejsza, mm, taka najbardziej epokowa zmiana to, y, poszerzenie aparatu do czterdziestu ośmiu megapikseli. Dawno nie było zmiany hardware'owej, jeżeli chodzi o aparat w iPhone'ach, no i teraz taka doszła, a poza tym, e, pojawił się też duży iPhone, em, zwykły iPhone czternaście, bo tutaj mamy Pro, zwykły iPhone czternaście też jest teraz w wersji większej. Oprócz tego zegarki nowe Apple Watch osiem, które praktycznie niczym się nie różnią od siódemki. Oprócz tego jeszcze Apple Watch, um, Ultra, którego tutaj nie ma, który jest bardzo drogi, kosztuje pięć tysięcy złotych, więc no taka już droga zabawka. Mm. A teraz już takie newsy typowo komputerowe. E, R T X czterdzieści, trzydzieści osiemdziesiąt był dostępny dla górników w wersji dwudziestogigabajtowej. I generalnie wszystko byłoby spoko i pomyślałbym, że to jest mod, gdyby nie to, że oficjalnie wybite dwadzieścia gigabajtów w fabryce. Tutaj chodzi o kartę M S I Ventus, więc no nie fajnie, nie fajnie, że nawet o takich rzeczach nie wiedzieliśmy, producent się tym nie chwalił, a wypuszczali karty specjalnie dla górników z powiększoną pamięcią V RAM. Już takie artefakty można kupić za dwa tysiące do dwa tysiące siedemset złotych na aukcjach w Chinach. Powiem Wam szczerze, naprawdę ciekawią mnie te aukcje kiedyś. Jak pojadę do Chin, to moim naczelnym, e, jakby takim poza zwiedzaniem będzie kupić taką kartę graficzną, bo to są bardzo ciekawe artefakty, które tam można dorwać. Mm, raczej do Europy to nie dotrze, ale generalnie no, ciekawostka jest taka wręcz nieciekawa. Na zdjęciu też tutaj mamy R T X-a trzydzieści dziewięćdziesiąt Super, który nigdy nie zadebiutował, bo była trzydzieści dziewięćdziesiąt i wersja T I. Natomiast tutaj była w planach, bo to jest, em, jakby chłodzenie referencyjne, to od Nvidii i była w planach wersja Super, ale ona nie zadebiutowała. No i wspomniany też wcześniej Ventus z dwudziestoma gigabajtami pamięci V RAM. Nvidia obniża ceny trzydzieści dziewięćdziesiąt, e, trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti oraz trzydzieści osiemdziesiąt Ti w wersji Founders Edition w Europie. Hmm. U nas raczej w wersji Founders Edition nie da się kupić bezpośrednio przez sklep Nvidii, ale w Niemczech zostały one na przykład obniżone. No cóż, to są te obniżki, które są przed premierą serii, e, cztery tysiące, która już za niedługo, o czym zaraz powiem, ale wcześniej jeszcze prawdopodobnie możemy się doczekać premiery e, kolejnych kart serii trzy tysiące. A mowa tu o trzydzieści sześćdziesiąt w wersji ośmiogigabajtowej, trzydzieści sześćdziesiąt Ti, które tak naprawdę dostanie tylko G D D R sześć X. Teraz są zwykłe G D D R sześć, a dostaną wersję X oraz trzydzieści siedemdziesiąt Ti, które w specyfikacji nie zmieni się nic, ale dostanie G-, rdzeń G A sto dwa. Przypominam, to jest najwydajniejszy rdzeń, na którym bazuje choćby trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti, więc hmm, ciekawy upgrade tutaj. E, recykling jest przeprowadzany tych wydajniejszych rdzeni i są one upychane właśnie w te tańsze modele, żeby cały czas można je było sprzedawać, co jest generalnie pozytywnym zjawiskiem, no bo, e, po co to, nie wiem, ładować w droższe modele, znaczy w sumie nie wiem, dla mnie to jest pozytywne zjawisko, że w ogóle próbują to sprzedać. Miejmy nadzieję, że przez to też ceny tych modeli pójdą w dół. E, no tutaj jakby follow-up do tego poprzedniego newsa o trzydzieści sześćdziesiąt, trzydzieści sześćdziesiąt Ti w nowych wersjach, a tu mamy trzydzieści, przepraszam, serię cztery tysiące na nowych renderach, tak ona wygląda. Powiem Wam szczerze, patrząc na to, jak zapowiada się T G P tych kart graficznych, no to tutaj to chłodzenie aż tak imponująco nie wygląda, ale może się okazać, że w rzeczywistości będzie gigantyczne. Mamy też, e, pierwsze niby wydajności w grach, które są tak naprawdę <clears throat> takim przeskalowanym procentowym wynikiem, e, gdzie za, e, sto procent przyjęto wydajność w danych grach, a te zielone słupki nowych kart graficznych pokazują, o ile wydajniejsza jest seria cztery tysiące. No i tutaj mamy od osiemdziesięciu do aż stu dwudziestu procent wydajniejsza od serii, e, trzydzieści dziewięćdziesiąt. Jak to w rzeczywistości na F P S-ach wyjdzie? O tym wszystkim się przekonamy, bo w jakich, jakie tutaj były warunki testowe, no to, e, za bardzo nie mamy napisane, czy to w Full H D, czy w cztery K, czy w tysiąc czterysta czterdzieści p. Kto to wie. Mm, dostaliśmy też informację odnośnie serii cztery tysiące, tutaj cały film na moim kanale, który wleciał dzisiaj, że na początku zadebiutują prawdopodobnie czterdzieści dziewięćdziesiąt, czterdzieści osiemdziesiąt, szesnaście giga i czterdzieści osiemdziesiąt dwanaście giga. Em, no i nie tylko, y, pamięcią miałyby się różnić te, mm, czterdzieści osiemdziesiątki, ale też ilością rdzeni C U D A. Jedna dziewięć tysięcy z drobnymi, druga siedem tysięcy z drobnymi rdzeni, więc prawdopodobnie ta słabsza czterdzieści osiemdziesiąt to nic innego jak przebrandowana czterdzieści siedemdziesiąt, która pojawi się prawdopodobnie w sklepach później, em, dopiero w grudniu i możemy jej nie zobaczyć na konferencji, która już dwudziestego września. Tutaj Nvidia dała nam taki dziewięciosekundowy trailer tejże, tegoże wydarzenia, więc we wtorek w przyszłym tygodniu spodziewajcie się tejże konferencji. Będzie to jeszcze prawdopodobnie, e, albo już po, e, podsumowaniu newsów, więc no, usłyszymy o tym dopiero mm, za dwa tygodnie, jeżeli chodzi o podsumowanie newsów, ale prawdopodobnie będę robił streama na swoim kanale, na który Was zapraszam. Mm.
Też czterdzieści dziewięćdziesiąt przeciekły mm, wyniki wydajności w trzy D Marku, no i imponujące. dwadzieścia tysięcy, co było hamowane przez procesor, bo z tego co pamiętam, tak, z i pięć dwanaście czterysta F była tutaj testowana ta karta graficzna i dwanaście tysięcy to nie jest duży wynik w TimeSpy Extreme, jakiś szałowy, ale dwadzieścia tysięcy aż dla G P U, więc to jest bardzo dobry wynik, przy czym karta na taktowaniu trzy tysiące gigaherców nie przekroczyła temperatury pięćdziesięciu pięciu stopni. Wow, nie wiadomo jakie tam warunki zewnętrzne panowały, bo może to było w jakimś chłodnym otoczeniu testowane, ale i tak prezentuje się to imponująco. A z kolei rdzenie A D sto sześć i A D sto siedem, które prawdopodobnie będą odpowiedzialne za te najsłabsze karty, czyli czterdzieści sześćdziesiąt, być może czterdzieści pięćdziesiąt, dostaną obsługę ośmiu linii P C I Express pięć kropka zero, więc mm, ilość linii jest tutaj obcinana w tych kartach graficznych, co jest negatywne bardzo w moim rozumieniu, bo na przykład R X-y sześć czterysta i sześć pięćset dostały też mniejszą ilość linii P C I Express i w starszych platformach powoduje to ograniczenie wydajności. A właśnie często te karty graficzne tańsze są kupowane do starszych platform, gdzie nie ma na przykład P C I Express pięć kropka zero czy cztery zero, więc moim zdaniem nie jest to dobra wiadomość. No i a propos czterdzieści dziewięćdziesiąt, to poznaliśmy takie pierwsze zarysy cenowe, ponieważ w Australii jeden ze sklepów wystawił Gigabyte'a czterdzieści dziewięćdziesiąt za trzynaście tysięcy sześćset złotych. Inny sklep wystawił, to też jest w sumie Gigabyte, ale Aurusa za dwanaście tysięcy pięćset złotych, więc na razie drogo. Czy tak te ceny będą finalnie wyglądać? W przypadku niektórych chłodzeń, e, niereferencyjnych pewnie tak. Natomiast cenę M S R P ja tutaj szacowałbym bliżej dziesięciu tysięcy złotych. A teraz przechodzimy do procesorów, ponieważ wyciekła cała specyfikacja nowych procesorów Intela. Bardzo, bardzo szczegółowa, więc jeżeli chcecie sobie ją przeczytać, to odsyłam Was do linku w opisie w tym filmie, ponieważ jest to super szczegółowa, e, prezentacja jakby tych, tej specyfikacji z rozpisowanymi dokładnie taktowaniami i tak dalej, i tak dalej, więc dla tych wszystkich ciekawskich, tej takiej, e, bardzo mocnej numerkologii, numerkologii, jeżeli chodzi o procesory, no to zapraszam do tego artykułu. A też wyciekły oficjalne slajdy z prezentacji tych procesorów, które też w sumie chyba już niedługo, dwudzie-, pod koniec tam też września, dwudziestego trzeciego albo coś takiego, będą te procesory, y, prezentowane, a przynajmniej jest zapowiedziana jakaś konferencja Intela, więc zakładam, że wtedy zostaną pokazane. Mm.
Pokazują one, że na przykład trzynaście dziewięćset K ma boostować do pięć i osiem gigaherca. No i oczywiście to, co już wiemy, czyli konfigurację tych wszystkich procesorów, e, zaprezentowanie różnic pomiędzy, e, chipsetem sześćset a siedemset. Tutaj nie ma ich dużo, po prostu chipset, e, siedemset stracił trochę linii P C I Express trzy kropka zero, ale za to zyskał linię P C I Express cztery kropka zero. Poza tym nie ma tutaj większych różnic. No poza tym, że więcej portów U S B, e, trzy kropka dwa Gen dwa, dwa razy dwa będzie obsługiwał. Jeżeli chodzi jeszcze o procesory Raptor Lake, no to ich Integra ma się rozpędzić szybciej niż Vega dziesięć, czyli do tej pory najwydajniejsza Integra, ta taka desktopowa można powiedzieć, bo ona była bodajże w Ryzenie trzy montowana. Mm. I do tej pory jakby chyba już od dwóch czy trzech lat nikt nie dogonił tej Integry, jeżeli chodzi o procki wkładane w socket, bo w laptopowych wersjach jakieś te Integry, e, powiedzmy były wydajniejsze, a tutaj plotki chodzą, że ta U H D siedemset siedemdziesiąt, która ma zagościć właśnie w najnowszym trzynaście dziewięćset, jest o sto megaherców szybsza od poprzedniczki, więc podkręcona i może tutaj rozpędzać się do większych, e, wartości i lepiej, no większych wartości, no po prostu ma być mocniejsza od Vegi dziesiątki. Em, i dziewięć trzynaście dziewięćset K ponownie przetestowany, tych testów mamy coraz, coraz więcej, mamy porównania do dwanaście dziewięćset K i powiem Wam tak, przy ustawieniu na takich samych taktowaniach to jest no o niebo chłodniejszy, e, trzynaście dziewięćset K. Kiedy na cztery i dziewięć gigaherca, e, oba procki chodziły, no to tutaj było zaledwie jeden przecinek dziewiętnaście wolta, a na dwanaście dziewięćset K aż jeden przecinek trzy wolta i temperatury powyżej dziewięćdziesięciu, a tu temperatury na poziomie pięćdziesięciu stopni. Pytanie, czy to było takie same chłodzenie, ale test pokazuje, że tak, że prawdopodobnie było to właśnie przetestowanie tych procesorów w identycznych warunkach, żeby sprawdzić rezultaty. No i też patrzcie na wyniki w Cinebenchu przy, uwaga, identycznych taktowaniach, gdzie trzynaście dziewięćset K będzie rozpędzał się, nawet mówi się do sześciu gigaherców, trzydzieści pięć tysięcy w multicore, e, w stosunku do dwudziestu dziewięciu na dwunastej generacji. No i tutaj single core był słabszy, bo tylko tysiąc dziewięćset w stosunku do dwóch tysięcy w, mm, w poprzedniej generacji, ale to tutaj na pewno się rozpędzi trzynasta generacja, jak już się uwolni te zegary i prawdopodobnie też uwolni się potężny pobór prądu. A tutaj już sobie pewien overclocker z Brazylii wykręcił na płycie głównej, to jest, e, Asus R O G Maximus, e, do trzech i pół gigaherca. I ja nie wiem, czy z tym chłodzeniem on to wykręcił do trzech i pół gigaherca, ale mówi się raczej nie.
że te procki Intela kręcą się jak złoto i doświadczyło tego fakt, że został podkręcony ten procek do ponad ośmiu gigaherców, to już było na ekstremalne moce przy ciekłym azocie, więc jeszcze da się z niego trochę wycisnąć, no bo nie było tu ciekłego helu, tylko ciekły azot, więc jeszcze troszeczkę można z niego wycisnąć, a jak się chce pobić rekord podkręcania, to jeszcze trochę trzeba z niego wycisnąć, bo jeszcze brakuje prawie jednego gigaherca, bo osiem tysięcy siedemset bodajże siedemdziesiąt, tysiąc, przepraszam, osiem tysięcy siedemset dwadzieścia dwa megaherce wynosi rekord podkręcania na turboleciwym już F X-ie. Ale wydaje mi się, że trzynaście dziewięćset K pobije ten rekord już po oficjalnych premierach, że tam moderzy, którzy w większej ilości dostaną do niego dostęp, będą go skalpować, zalewać ciekłym helem i dziewięć gigaherców na tym procku pęknie. A to byłby już nie lada rekord po stronie Intela. Mm. Jak jesteśmy przy Intelu, no to ich karty graficzne A R C A siedemset siedemdziesiąt i A siedemset pięćdziesiąt mają no za niedługo zadebiutować. Nie mam pojęcia, co znaczy za niedługo w nomenklaturze Intela, ale na pewno, e, Intel przyznał się do błędu, że troszeczkę nie wyszło im, mm, jakby ta premiera kart graficznych, że zaprezentowanie A R C A trzy, czyli trzysta osiemdziesiąt w Chinach, nie pokazywanie jej w reszcie świata, to był generalnie słaby pomysł i że powinni się wstrzymać z premierą wszystkich tych kart graficznych, aż po prostu no, nie uda im się wszystkiego wypuścić. E, bo, bo z kilkoma bolączkami te karty się borykają, jak to, że bez Resizable Bara prawie czterdzieści procent wydajności te karty tracą, ale może uda im się to wszystko załatać i w tym roku te karty graficzne zobaczymy. E, tutaj informacja taka, że Intel będzie rozdawał, em, dużo ciekawych gier do mm, swoich kart graficznych i procesorów, e, choćby Call of Duty, Modern Warfare dwa czy Ghostbuster. No nie wiem, Ghostbuster w ogóle, w ogóle nigdy nie grałem, e, i nawet nie kojarzę z obrazków teraz, ale Gotham Knight to już też fajna sprawa i, e, D L C do Vampire the Masquerade Bloodhunt, więc, więc też fajna sprawa. No i do tego cała masa programów. E, ja powiem Wam szczerze, z chęcią bym je wszystkie przygarnął, bo miałbym na czym robić benchmarki tychże procesorów. E, fajnie, fajnie by to było przytulić. No i cóż, Intel też jednocześnie potwierdził specyfikację swoich nadchodzących kart graficznych i już oficjalnie wiemy, ile A R C trzy, A R C pięć i A R C siedem prezentują, em, że tak powiem, ilości rdzeni X I, co za tym idzie, przekłada się to na rdzenie R T.
I tak, A trzysta osiemdziesiąt osiem rdzeń X I, tyle samo jest zawsze e, odpowiednich za mm, ray tracing jednostek, tyle samo co rdzeń X I, czyli jedna jednostka na jedną, na jeden rdzeń, a to się przekłada na sto dwadzieścia osiem silników rasteryzujących, czyli jak dobrze liczę szesnaście silników na rdzeń. No i A pięćset osiemdziesiąt dwadzieścia cztery rdzeń X I, A siedemset pięćdziesiąt w sumie nieduża różnica, bo tylko dwadzieścia osiem rdzeń X I i trzydzieści dwa rdzeń X I na A siedemset siedemdziesiąt, więc największa różnica między A trzysta osiemdziesiąt a pozostałymi kartami, bo aż szesnaście rdzeni X I, a już każda kolejna karta graficzna to tylko cztery dodatkowe rdzenie. Co się oczywiście skaluje, bo to przenosi się na szesnaście silników tych rasteryzujących, ale tak czy inaczej, no bardzo mocna tutaj różnica między serią trzy a serią pięć i siedem i widać to choćby po przepustowości pamięci, gdzie seria trzy ma sto osiemdziesiąt sześć gigabitów na sekundę, a seria pięć pięćset dwanaście, więc dużo więcej, tyle samo A siedemset pięćdziesiąt i A siedemset siedemdziesiąt pięćset sześćdziesiąt. sześć giga pamięci V RAM dla trójki, osiem dla piątki i osiem dla siódemki oraz siedemset siedemdziesiąt dostanie prawdopodobnie dwie wersje osiem i szesnaście gigabajtów. Teraz nic, tylko czekać na oficjalną premierę. Ja powiem Wam szczerze, mega nie mogę się doczekać, bo to jest coś, to jest fajna ciekawostka. Um, Ryzen dziewięć siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X przetestowany w Cinebenchu. No i cóż, wyniki jak zwykle imponujące. Maksymalny zegar pięć i osiem, e, pięć gigaherców, pięć przecinek osiemdziesiąt pięć gigaherca, bardzo dobry wynik. E, no przy tym niestety ponoć nowe Ryzeny, e, charakteryzują się potężnymi temperaturami i poborem prądu, może nie tak wielkim jak Intel, bo sto siedemdziesiąt watów, gdzie Intel prawdopodobnie w tym czasie łyknie na luzie dwieście pięćdziesiąt, ale tak czy inaczej temperatura dziewięćdziesiąt jeden i pół stopnia. No, może nie jest jakaś tragiczna, ale też nie wiemy do końca, jakie chłodzenie było tutaj zamocowane. Za niedługo też swoją drogą te, e, procesory, jak to oglądacie, bodajże jutro chyba oficjalnie są pokazywane już ich recenzje, więc fajna sprawa, będziemy oglądać, będziemy sprawdzać, być może tutaj na ithardware, nie wiem, czy chłopaki coś przygotowują, ale prędzej czy później na pewno coś się, e, pojawi. Ryzen siedem siedem tysięcy siedemset X minimalnie wyprzedza, em, dwanaście dziewięćset K w nowym teście, oczywiście nie nowym, że to jest nowy benchmark, bo chodzi o C P U Z benchmark, ale w nowym, który się pojawił. Więc nie jest to jakiś super wynik. Generalnie no jakby te procki A M D na chwilę obecną nie wyglądają tak fajnie, jak mogłyby wyglądać, zwłaszcza że trzeba będzie zakupić całą nową platformę. Jeżeli to byłyby procesory na starą platformę, to jeszcze ten taki wzrost wydajności Można byłoby przełknąć, ale z racji tego, że nie będą i całą platformę trzeba będzie od nowa zakupić, no to tutaj pod wielkim znakiem zapytania staje jakby generalnie całość tego, jak one wyjdą. No ale to o tym przekonamy się w testach, już się nie mogę doczekać, bo w grach moim zdaniem będą wypadać świetnie. A teraz ostatnia informacja. Nowy Wiedźmin to nie jest jedna gra. To ma być kilka gier. Tak powiedział prezes C D P U. No i w sumie to jest całkiem logiczne, ponieważ oryginalnie też Wiedźmin był trylogią. On był zaplanowany jako trylogia. To nie jest tak, że zrobili jedynkę, stwierdzili, zażarło, to zrobimy dwójkę, o, zażarło, to zrobimy trójkę. Nie, oni od początku zaplanowali to jako trzy gry i zrobili trylogię. Teraz Adam Kiciński, prezes C D Projekt Red, też mówi, że planują to zrobić jako kilka gier. I to jest dla nas świetna wiadomość, bo spokojnie do dwa tysiące czterdziestego w Wiedźmina grać od C D Projekt będziemy. Byleby był tak dobry jak trójka. Cyberpunk też był nie najgorszy, więc nie będziemy się tutaj nad nimi żadnymi docinkami wyżywać. A jeżeli chodzi o Cyberpunka, to czy dostanie tylko jedno D L C? Na razie tak. Ehm, Jeżeli chodzi o e, teraz D L C, jakie zobaczymy, to jest Widmo Wolności, jakie dostanie e, Cyberpunk i trafi ono tylko na konsolę nowej generacji. Uf, całe szczęście, Cyberpunk od razu powinien trafić tylko na konsolę najnowszej generacji, to może nie byłoby tej całej chryj z nim, ale teraz już D L C to pełnoprawne, fabularne, płatne trafi tylko i wyłącznie właśnie na em, konsolę najnowszej generacji i trafi prawdopodobnie na początku, gdzieś tam początkiem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ja przypominam mi to, że w końcu muszę przejść Cyberpunka i wtedy być gotowym na dodatek, ale wydaje mi się, że jeszcze w tym roku go przejdę. W końcu, po dwóch latach od premiery. Dobra, dzięki wielkie Wam za dzisiaj. Zostawcie suba u nas na kanale tam na dole. Jak ktoś obejrzał do tego momentu, napiszcie ithardware w komentarzu, bo to było grube dwadzieścia pięć minut gadania, za co Wam dziękuję, jeżeli ktoś je wytrzymał. Ale wiecie, dużo newsów było, inaczej się tego rozegrać nie dało. Jeszcze raz dzięki wielkie, miłego już teraz pewnie wieczoru, nocy, dnia i do zobaczenia w kolejnym podsumowaniu za tydzień albo na moim kanale codziennie. Cześć!